Brawa dla Emilki. I proszę Państwa, mistrzem Polski w kategorii Wakeskate została Agnieszka Kobylańska!
Poproś o mikrofon. Poproś mikrofon.
Czy mogę prosić o mikrofon? Nie odbieram nagrody, proszę o mikrofon.
Dobra. Dajcie mikrofon.
Jest bunt na pokładzie! Dajcie mikrofon!
Dajcie mikrofon. Daj mikrofon. Skandal. Proszę dajcie mikrofon.
Niech się wypowie!
Do kolejnej koronacji niech przygotowują się już mężczyźni z kategorii Wakeskate.
Nie, mega dziękuję. Organizacja była super i strasznie wam dziękuję. Bardzo dziękuję, Arku. Organizacja tych zawodów była mega, ale niestety w świetle wczorajszych słów pana Marka Łojka, że moja kategoria jest sztucznie napompowana, moje zachowanie niesportowe, nie mogę niestety odebrać tej nagrody. Ja się pytam, czy sportowym zachowaniem jest wczoraj ośmieszenie zawodnika przed startem, zdemotywowanie go. Czy to jest promocja sportu, wakeskate'u? Czy to się przyczynia do rozwoju?
Dziękujemy serdecznie. I teraz na podium zapraszamy.